Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Paweł Albrecht, jest ze mną Jakub Mauricz.
Cześć Paweł.
W tym odcinku porozmawiamy o testosteronie, czyli odcinek jest skierowany głównie do mężczyzn, a będziemy o nim rozmawiali dlatego, bo zauważalnie widać, że w naszych czasach teraz ten ogólny poziom testosteronu jest zdecydowanie niższy niż kilkadziesiąt lat temu, tak? Kiedyś oglądaliśmy Rambo, Schwarzeneggera, wszyscy byli napakowani i chcieli się bić ze sobą, tak? Były bijatyki między osiedlami i tak dalej. A dzisiaj mam wrażenie, że wszystko jest spokojne, jakby bardziej, wiesz, stonowane, mężczyźni już nie są tacy agresywni, jak byli kiedyś, co dobrze i niedobrze, tak, z jednej strony, więc z czego wynika po pierwsze to, że dzisiaj jest ogólnie niższy poziom tego testosteronu, a potem przejdziemy do tego, jak ten poziom testosteronu zwiększyć w normalny i mniej normalny dla nas sposób.
Wiesz co, generalnie wszystko jest utarte historycznie pod kątem drugiej wojny światowej i tego czasu powojennego. Niestety z dekady na dekadę coraz mniej mamy tej pracy fizycznej, coraz mniej mamy treningów, a coraz więcej stylu życia, który absolutnie nie służy wysokiemu poziomowi testosteronu. Czyli mamy pracę siedzącą, pracę, która nie angażuje nas pod kątem wysiłków fizycznych, a do tego dochodzi kupa stresu. I tutaj przy tym stresie można się zatrzymać, bo stresory są zarówno psychiczne, jak i fizyczne. Stresory psychiczne to te, które mamy w domu, czyli problemy rodzinne, problemy z dziećmi, problemy wynikające z jakichś finansów, problemy z mobbingiem w pracy, czy po prostu presji pod pra- pracy pod presją czasu. Z drugiej strony mamy stresory fizyczne, czyli te wszystkie, które dotyczą naszych aspektów fizjologicznych. I tutaj warto jest powiedzieć chociażby o zbyt małej ilości snu. Ja często mm, daję taką taką wędkę tak naprawdę, którą można podjąć i mówię o tym, że czasami najlepszym afrodyzjakiem jest po prostu dobrze się wyspać. Jeżeli facet i kobieta są permanentnie zmęczeni, niewyspani, bo spędzają czas właśnie na Netflixie czy jakichś pozostałych platformach z serialami, bo do tego dochodzą małe dzieci, które budzą nas kilka czy kilkanaście razy na dobę, no to nie ma co się dziwić, że potem mamy kłopoty dotyczące odpowiedniego poziomu testosteronu, czy u kobiet estradiolu, progesteronu i po prostu to libido siada w podłogę. Ponadto mamy tutaj niektóre smaczki, które są w stanie u nas pokazywać, że wiele wyborów dotyczących leków, suplementów diety może niekiedy wpłynąć negatywnie na nasze libido, na poziom testosteronu i no niestety potem efekt jest jaki jest.
No to teraz w jaki sposób można ten poziom testosteronu zbadać bardzo pokrótce i potem jak go podnieść, jeżeli jest za niski.
Bardzo często popełniamy pewnego rodzaju błąd, bo patrzymy na poziom testosteronu całkowitego, a poziom testosteronu całkowitego to jest troszeczkę jak w tym dowcipie, że podawanie pensji brutto to jest jak podawanie długości członka wraz z kręgosłupem. Więc dokładnie jest tak samo tutaj. Jeżeli podamy testosteron całkowity, to mówimy o tej całkowitej puli, która w pewnej części jest aktywna pod kątem biologicznym, czyli może się połączyć z receptorem jak klucz do zamka, ale też jest pewna część, która nie może tego robić. Dlatego jest rozdział na testosteron całkowity i na testosteron wolny. I testosteron wolny to jest ta część, którą my jak najbardziej chcemy utrzymać na wysokim poziomie. Im więcej tego testosteronu wolnego, to znaczy, że jest on biologicznie czynny. To jest ten testosteron netto. No i tutaj czasami jest niespodzianka. Powiedzmy w tym zakresie od dwustu osiemdziesięciu do ośmiuset testosteronu całkowitego. Masz mężczyznę, który ma tak sześćset pięćdziesiąt, siedemset, osiemset, czyli gratulujemy mu.
A potem jak popatrzymy na testosteron wolny, to okazuje się, że w tym zakresie od jeden do dwudziestu siedmiu on ma trzy, a powinien być tak powiedzmy dwadzieścia plus. Więc to tłumaczy, dlaczego ten pacjent może powiedzieć, że ma słabe libido, że ma trochę kłopoty z erekcją, że ten apetyt seksualny jest gorszy, że regeneracja po treningach siłowych jest też mniejsza i generalnie insulinoporność czy pozostałe aspekty zdrowotne, jak otyłość wisceralna, czyli ta otyłość typu jabłko, otyłość ta z piłką od koszykówki zaszyta pod naszym brzuchem, jest możliwe do zaobserwowania. Część, część ekspertów też zaleca sprawdzenie takiego parametru jak S H B G, czyli globulina wiążąca hormony płciowe, która powinna być odwrotnie proporcjonalna do stężenia naszego testosteronu. To znaczy, że jak chcemy mieć wysoki poziom testosteronu wolnego, to automatycznie S H B G ma być niskie. I tutaj wchodzimy w aspekty żywieniowe, bo S H B G jest bardzo mocno uzależniona od poziomu insuliny i to tłumaczy, dlaczego właśnie w środowisku sportów sylwetkowych, czy ogólnie w tych sportach ukierunkowanych na wygląd, na siłę, te sporty wszystkie siłowe czy szybkościowo-siłowe mają żywienie oparte na białku i na węglowodanach, no bo to są dwa składniki, które najmocniej stymulują insulinę do wzrostu, a potem przekłada się to na I G F jeden, insulinopodobny czynnik wzrostu i następnie właśnie ta pula wolnego testosteronu wzrasta, S H B G maleje. Z kolei elementami, które są odwrotnie proporcjonalne do S H B G jest wysoka, wysoka podaż błonnika i tłuszczów, zwłaszcza omega trzy w diecie i niska podaż białka. No więc jeżeli nie jesz odpowiednich ilości mięsa, ryb, jajek, owoców morza, no bo tutaj mówimy przede wszystkim o tych wszystkożernych aspektach żywienia proteinowego, to twoje poziomy testosteronu mogą być niskie. Nawet sam udział kwasów tłuszczowych ma kluczowe znaczenie. Na przykład kwasy tłuszczowe nasycone, tak bardzo demonizowane. Nie jedz mięsa, nie jedz jaj, nie jedz e, masła, nie jedz tłustych mięs i tak dalej, bo coś ci się stanie z sercem. To też można by powiedzieć, że jest troszeczkę spisek. Gdyby przyjrzeć się wszystkim badaniom naukowym takim rzetelnie przeprowadzonym, to okazuje się, że te naturalne źródła tłuszczów nasyconych, czyli nie z mafinek, nie ciasteczek, nie olej palmowy jakiś tam częściowo utwardzony, tylko wszelkie formy dotyczące właśnie takich tłuszczów nasyconych dobrej jakości, w tym olej kokosowy, który jest tak często hejtowany, stanowią bardzo fajną podwalinę do budowania odpowiedniego poziomu testosteronu. Tak samo jak kwas omega dziewięć, czyli oliwa z oliwek, orzechy laskowe, orzechy makadamia czy awokado. Mieszanka tłuszczów nasyconych i omega dziewięć we wszystkich badaniach naukowych pokazuje wzrost aktywności testosteronu i wzrost również, jeżeli chodzi o efekty dotyczące naszych treningów. Także tutaj można sobie taki wniosek wyłonić. Natomiast pytanie o ten testosteron całkowity jest też coś takiego jak F A I, tak? Czyli Free Androgen Index, czyli indeks androgenowy i to polega na zestawieniu takich wartości jak właśnie S H B G i testosteron całkowity i z tego możemy sobie też wyliczyć, ile tego testosteronu wolnego, czyli użytecznego metabolicznie możemy otrzymać.
To powiemy, że mamy go, powiedzmy sobie, że mamy mniejszą ilość tego testosteronu, szczególnie po trzydziestce, po czterdziestce, no zauważalnie ten testosteron zaczyna spadać z jakiegoś powodu, no dziecko, które ma dwa, dziecko, no mężczyzna, który ma dwadzieścia parę lat,
No czyli dziecko tak naprawdę, faceci dojrzewają po trzydziestce, umówmy się.
tak, powiedzmy, że jest, jest agresywny, a no dziadziuś, który ma siedemdziesiąt parę lat, jest mniej agresywny, no bo ma zdecydowanie niższy poziom tego testosteronu, tak?
No i ludzie, którzy chcą ten testosteron podnieść, wchodzą w internet i widzą, że jest coś takiego jak T R T. Szczególnie w Stanach jest to bardzo popularna rzecz. No i też widocznie zauważalna w, u gwiazdorów w Hollywood, jak oglądamy jakikolwiek film i widzimy gościa, który jest po czterdziestce, jest bardzo szybko napakowany z poprzedniej roli, gdzie był chudy i nagle jest bardzo napakowany i gra, wiesz, takiego nabitego mężczyznę, no to to nie jest przez to, że jadł awokado czy orzechy makadamie i, i dzięki temu jest taki nagle napakowany, tylko dlatego, że e, na przykład stosuje tą zastępczą terapię testosteronem, czyli to T R T.
Testosteronem.
I porozmawiajmy sobie o tym, czy to można stosować, jak już to weźmiemy, to przez jaki okres trzeba to brać, jakie są efekty uboczne, porozmawiajmy o tym T R T.
Mhm. To jest troszeczkę krótka kołdra, bo wiele osób szuka drogi na skróty. Czyli tak jak w przypadku sportów sylwetkowych, wiele osób zastanawia się, jak spotęgować te efekty, jak to po prostu w czasie jakoś sobie uprząc, to idą właśnie pod kątem testosteronu, czyli a co moglibyśmy zjeść? No zresztą słynne porzekadło dwie tabletki metki dla lepszej sylwetki, czyli metanabol, to jest znane bardzo szeroko.
Tak.
Natomiast w przypadku tego testosteronu zawsze każdy dobry dietetyk kliniczny, taki jak ja, czy androlog, tutaj na przykład pozdrawiam bardzo serdecznie panią Martę Mazur, która bardzo rzetelnie podchodzi do tego tematu i przede wszystkim nawet jak przyjdzie pacjent, który ma ten poziom testosteronu dwieście pięćdziesiąt jednostek i mniej, no to wtedy na początku szukamy tych podstaw, czyli właśnie jak pan je, jak pan się odżywia, czy jest pan, czy jest trening siłowy, jakby, jakie są pozostałe luki, które mogły doprowadzić do tego, że ten poziom testosteronu pana spadł. Natomiast są też takie osoby, które jako androlodzy tylko szukają pretekstu, aby wypisać po prostu tą receptę na testosteron. Czy on jest w formie sprayu do nosa, czy w formie żelu, czy w formie zastrzyków, czy w jakiejkolwiek innej formie administracji, to już jest jakby mniejsza o to, tu bardziej chodzi o pacjenta. Czy pacjent y, czuje zawroty głowy, kiedy tylko pomyśli o strzykawce, która w jego mięsień dostaje się za pomocą igły, czy jest to po prostu jakaś inna opcja administracji. E, notabene też propos pani Marty Mazur, to tutaj okazuje się, że mieliśmy wspólnego pacjenta i, i moja rozpiska suplementacyjna została bardzo mocno pochwalona jako najlepsza rozpiska suplementacyjna, którą ona widziała w swojej karierze. Także tutaj dziękuję serdecznie. Ale właśnie o to się rozchodzi, czyli mamy niski poziom testosteronu i to pierwsze pytanie, dlaczego? Dlatego trzeba rozłożyć kwestię wywiadu na czynniki pierwsze. Czy pacjent kiedykolwiek stosował doping ze strony sterydów anaboliczno-androgennych? Wiesz, ja jestem dietetykiem sportowym, klinicznym, lata doświadczenia, ale też niewiele osób być może wie o tym, że ja zaczynałem jako trener personalny. Zaraz po wyjściu z liceum, jako dziewiętnastoletni chłopak, miałem świadectwo maturalne, więc jakby w tych wszystkich towarzystwach krzewienia kultury fizycznej, w tych wszystkich ośrodkach szkoleniowych mogłem po prostu już wziąć udział w szkoleniu trenerskim. No więc zostałem, ale też w tym samym czasie, bardzo szybko, w wieku dwudziestu lat zostałem wiceredaktorem naczelnym magazynu Muscular Development, czyli największego magazynu kulturystycznego na świecie. I tam tak naprawdę rozwijałem się pod kątem redaktorskim, ale też no, cały czas pracowałem jako trener personalny.
Także wielokrotnie miałem takie możliwości, gdzie pacjenci sami dopytywali, a słuchaj, może jakiś testosteron, a może jakiś tam winstrol, hormon wzrostu i tak dalej, tego typu rzeczy. I bywało niejednokrotnie, że ten pacjent już miał za sobą jakieś epizody stosowania, tylko po prostu zmienił trenera, no więc myślał, że nowy trener też będzie miał dojście do towaru. I kiedy zrobiłeś wyniki badań, popatrzyłeś sobie na testosteron całkowity, na poziom estradiolu, prolaktyny, L H i F S H, czyli tych hormonów akurat przysadki, które informują jądra o tym, że pora wytwarzać testosteron, no to okazało się, że tam była po prostu zgliszcza po pożarze i zastanawiasz się, ej, ale czy ty już kiedyś coś stosowałeś? No tak, tak, stosowałem enantan testosteronu przez tam osiem dziesięć tygodni i tak dalej. On mówi, okej, a robiłeś odblok? A ten pacjent mówi wtedy, klient powiedzmy, bo to był trening personalny, a co to takiego? Ja mówię, wow, czyli ty waliłeś towar, brałeś sobie jakieś zastrzyki, ale nikt ci nie powiedział o czymś takim jak P C T, czyli terapia pocyklowa, czyli jak ułatwić organizmowi dojście do stanu normalnego po tym, kiedy już zaprzestaniesz tych zastrzyków. To pacjent mówi, nie, no nikt nic nie mówił. Mówię, no to nieźle. Czyli musimy tutaj wejść w takie leki jak H C G, czyli gonadotropina kosmówkowa i elementy dotyczące takich leków jak na przykład klomid, tak? Czyli cytrynian klomifenu, który notabene jest używany bardzo często u kobiet na wymuszenie owulacji, ale u kulturystów jest tym jednym z podstawowych elementów, który właśnie ma za zadanie tą oś podwzgórze, przysadka jądra połączyć ponownie. I często jest tak, że właśnie ten element dotyczący niskiego poziomu testosteronu teraz to jest wynik nieudanego eksperymentu sprzed roku, dwóch lat i tak dalej. Bardzo często ten organizm wraca do normy samoistnie, ale moje doświadczenie pokazuje, że zawsze jakiś procent pacjentów no, ma problem z tym powrotem. E, dlatego też trzeba podchodzić do tego przede wszystkim w ten sposób. Sterydy anaboliczno-androgenne, czy to w formie dopingu, czy T R T, czyli tej hormonalnej terapii zastępczej, to nie są cukierki. Tego nie zjadamy sobie od tak, bo nam się podoba, bo kolega po czterdziestce zrobił formę, klata jak u pirata i wiesz, plecy jak wrota fortecy. To nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, aby przede wszystkim przywrócić tą naturalną funkcję fizjologiczną, czyli dopasować tak dawkę i częstotliwość do tego, żeby ten facet mógł być znowu facetem w stu procentach, a nie na poziomie pięćset procent. Bo jednak umówmy się, że im większa dawka tych androgenów, tym większe potencjalne efekty uboczne dotyczące ryzyka uszkodzenia mięśnia sercowego, dotyczące ryzyka androgenowego wypadania włosów, przyrostu prostaty i tak dalej. Tego jest trochę. Ja mam wrażenie, że bardzo często w tym aspekcie T R T my patrzymy tylko, jak być supermanem, jak być super świetnym gość z libido i tak dalej i piękna masa mięśniowa, wszystko świetnie, a nie bierzemy pod uwagę, że kij ma dwa końce, jakie są potencjalne też efekty uboczne tego tytułu. Także, tak jak powiedziałem, są dobrzy androlodzy, jak chociażby też doktor Piotr Sekuła. Naprawdę, Piotruś, też pozdrawiam serdecznie. Fenomenalny androlog, który też bardzo rzetelnie z głową na karku podchodzi do tego tematu. Ale są i osoby takie, które tylko szukają pretekstu, żeby wypisać receptę na zasadzie ja jestem lekarzem, andrologiem, jakby i nikt tego nie podważy, no bo pacjent po czterdziestce, po pięćdziesiątce chce być zdrowy, proszę bardzo. E, też umówmy się, że jest bardzo duża różnica, jeżeli chodzi o kwestie dotyczące użycia dawki dla kulturysty czy dla sportowca, który chciałby maksymalizować te efekty w treningu siłowym, a osobę, która chce no, przyjąć jakąś odpowiednią dawkę po to, żeby poprawić swoje zdrowie i samopoczucie. I na przykład, żeby to zobrazować dobrze, doping to jest dwieście pięćdziesiąt miligramów enantanu testosteronu w tygodniu. Za to Osoba, która jest na hormonalnej terapii zastępczej, będzie przyjmowała około czterdzieści miligramów co cztery dni, czyli w efekcie tygodnia, powiedzmy ośmiu dni tygodnia, to będzie osiemdziesiąt miligramów. No więc jest to dawka czterokrotnie niższa. Więc to tłumaczy też, dlaczego niektórzy mówią o T R T, a my patrzymy i tak kiwamy głową, okej, no T R T, <laughs> umówmy się, że ten doping to niech będzie T R T.
No okej, no powiedziałeś o takich efektach ubocznych jak na przykład wypadanie włosów e, czy problemy z sercem. E, no pytanie, czy to jak zdecydujemy się już na to T R T, czy można to zatrzymać i powiedzieć, dobra, już tego nie chcę brać. To jest tak, że jak już zaczniemy to brać, no to bierzemy to już do końca.
Powiem Ci tak, jeżeli podejdziemy rzetelnie do tematu, to na początku właśnie powinniśmy zwrócić się w stronę tego, dlaczego mamy niski poziom testosteronu i próbować go wyrównać samoistnie, czyli przy pomocy higieny życia, czyli bardziej wesprzeć sen, seks, treningi o charakterze siłowym i żywienie oraz suplementacja. I tutaj propos tego żywienia, no to musimy wziąć pod uwagę, że jednak ta większa zawartość białka w diecie, odpowiednie proporcje kwasów tłuszczowych, o czym wspomniałem, zgranie tego z tłuszczami, tak, czy to nasycone, omega trzy i tak dalej, wszystkie te grupy kwasów tłuszczowych plus błonnik, musi to być dobrze zgrane z naszym stylem życia. Część osób też myśli, że jak będzie jeździło na rowerku i e, robiło jakiś jogging, to jest wszystko. No nie, jednak ta kalistenika, pliometryka, czyli te wszystkie treningi w parkach pod chmurką, kółka gimnastyczne do podciągania, drążek, pompki i tak dalej, tego typu rzeczy, sztanga, hantla, kettlebell, to jest odpowiednie narzędzie do tego, aby ten poziom testosteronu wzmocnić. To jest po pierwsze. Po drugie, musimy mieć odpowiednią ilość i jakość snu. No i tutaj też możemy poruszyć wiele aspektów dotyczących nawet suplementacji, która jest w stanie to podciągnąć, jak na przykład czy to melatonina, czy maka peruwiańska, cynk, witamina B sześć. Wiesz, to też nie jest przypadek, że w Sleep Powerze, tak, który stworzyłem na polski rynek suplementacyjny, też masz właśnie wszystkie te aspekty, które wzmacniają całą architekturę snu, pozwalając Ci wyciągnąć największą efektywność z tego wszystkiego. Także to jest też takie narzędzie, które można sobie dedykować, ale pamiętajmy też, że alkohol przed snem to słaby pomysł, Netflix czy inne platformy z serialami to słaby pomysł, naświetlanie się światłem niebieskim, czyli iPhony, smartfony, tablety, telefony, telewizory i tak dalej, to też nie jest dobry pomysł. Kawa po godzinie czternastej to też nie jest dobry pomysł, więc wiele tych kroków na drodze optymalizacji snu można wykonać i potem widzimy, jak ten poziom testosteronu pięknie sobie rośnie. Propos suplementów diety, tutaj bardzo często można powiedzieć o takich ziółkach o charakterze adaptogennym, jak właśnie maka peruwiańska, jak żeńszeń koreański, czyli żeńszeń czerwony, tak? Panax ginseng, C A Meyer, bardzo ważna rzecz. Tribulus terrestris, czyli buzdyganek ziemny. Są też składniki, które na polskim rynku są niedozwolone, jak na przykład Eurycoma longifolia, czy też Tongkat Ali, to jest nazwa zamienna za ten produkt, ale to jest produkt, który też przepięknie potrafi podstymulować zarówno testosteron wolny, jak i testosteron całkowity w etapie kilku tygodni. Więc ta stymulacja przysadki, tak, i jąder do wytwarzania testosteronu jest naprawdę bardzo, bardzo zauważalna. Natomiast połączenie tych składników, tak, kozieradki pospolitej, migdałecznika chebułowca, to wszystko, co nawet w Blue Power, tak, który znowu gdzieś tam jest moim autorskim wynalazkiem, stworzyłem i też miałem takiego pacjenta, który zestawiał sobie w Excelu taki, wiesz, wykres swojego poziomu testosteronu i od tego dwa przecinek osiem do osiem, no to pokazywał, że średnio to było cztery i pół do pięciu, po miesiącu suplementacji Blue Powerem pod siedem i pół. Przypadek? No nie sądzę, ale faktycznie to pokazuje, jak często spięcie po prostu tych elementów żywienia, suplementacji, treningu potrafi naprawdę działać cuda. I dopiero wtedy, kiedy osiągniesz tam fiasko, kiedy pozbyłeś się insulinoporności, kiedy pozbyłeś się problemów ze zbyt wysokim albo zbyt niskim estradiolem, kiedy uporządkowałeś swoje stresory, kiedy uporządkowałeś sen, kiedy wszystkie te filary zdrowego stylu życia dograłeś i no dalej stwierdzasz, no zrobiłem dużo od siebie, a niestety ten efekt jest daleki od tego, który chciałbym uzyskać, to wtedy mówimy, dobra, to androlog i wtedy możemy pomyśleć o tej suplementacji hormonalnej zastępczej, tak? O tym T R T, H Z T, zwał jak zwał.
Czyli tak, najpierw robimy wszystko, co się da zrobić naturalnie, jeżeli wtedy to nie działa, no to wtedy idziemy po to T R T. No ale ze względu na to, że odcinek jest właśnie o tym, dużo rzeczy można wyczytać w internecie, to dalej będę szedł w tą stronę jednak tego kucia, no bo to są takiego typu kody, że widzisz, no bo to jest tak, że jak ktoś nie ma o tym pojęcia, że widzisz kogoś na siłowni, ktoś jest strasznie napakowany, nie wiem, ma czterdzieści pięćdziesiąt lat, nie mówię, że wszyscy, bo niektórzy tak, nie, ćwiczą, wiesz, niektórzy ćwiczą dwadzieścia trzydzieści lat i okej, no ale to widać, jak ktoś jest na bombie, po prostu jest dobrze napakowany, napuchnięty, no to, no to jednak to są takie kody, które dla wielu osób mogą być, wiesz, no, pociągające, tak, no bo to, to, to wpisujesz sobie kody, parę razy klikniesz, pójdziesz na siłownię, te efekty są dużo szybsze, tak?
Na sucho nawet trawa nie rośnie. Nęcące, tak.
Oczywiście też trzeba ich odżywiać się i ćwiczyć, no to nie jest tak, że to się robi samo, tak? To nie jest tak, że Armstrong wygrał zawody, bo tylko strzelał, nie? No też, też, też trenował.
Mhm.
Więc jeżeli już się na to zdecydujemy, no to czy to trzeba brać cały czas już później, tak? Czy jednak można to brać przez jakiś czas i odstawić, no ale potem też nasza sylwetka, nasze ciało się zmieni. Jakie jest twoje podejście do tego?
Dokładnie tak. Wiesz co, najłatwiej jest chyba powiedzieć to, że nasz organizm przyzwyczaja się szybko do danego dobrostanu. I jest też taki specjalista jak doktor Thomas O'Connor i on bardzo często mówi o tak zwanym A S I H, czyli A S I H to tłumacząc na polski to byłoby um, hipogonadyzm wywołany długotrwałym użyciem sterydów anaboliczno-androgennych. I tutaj akurat mówimy bardziej o tej kwestii dopingu, czyli taki stan, gdzie podsumowujesz sobie, dobra, tutaj byłeś trzy miesiące na towarze, zrobiłeś sobie trzy miesiące przerwy, potem byłeś pół roku na towarze, potem zrobiłeś sobie cztery miesiące przerwy, a potem coś się stało w twoim życiu, rok, dwa, jesteś na towarze i zastanawiasz się właśnie, czy z niego zejść. W ten sposób doprowadzasz do takiego stanu, gdzie twój organizm czuje, że ten stan na bombie, stan przy pomocy towaru jest twoim stanem normalnym. I teraz zobacz, że ja wielokrotnie miałem okazję analizować wyniki badań krwi pacjentów i kiedy mamy ten testosteron w zakresie od dwieście osiemdziesiąt do osiemset, to na przykład pacjent miał tak ogromny poziom tego testosteronu, że tam już jakby laboratorium wywiesiło białą flagę, napisało, że poziom jest powyżej dwa i pół tysiąca, czyli ponad trzykrotnie. I czasami była taka sytuacja, kiedy mm, akurat tutaj mój znajomy kolega kulturysta trafił po przygotowaniach do szpitala, no i właśnie miał to badanie robione, wyszła próbka powyżej dwa i pół tysiąca, rozrzedzili ją, zrobili jeszcze raz badania powyżej dwa i pół tysiąca, dopiero przy drugim czy trzecim rozrzedzeniu wyszedł ten zakres, powiedzmy tam tysiąc dziewięćset. Także zobacz, jakie tam było przepotężne stężenie tego testosteronu.
I to też tłumaczy, dlaczego u wielu osób po latach takiego funkcjonowania, nawet jak dojdziesz do tego wysokiego stężenia, osiemset albo nawet powyżej, bo zdarza się tak, że mężczyzna ma naturalnie poziom testosteronu tysiąc, tak, ponad kla-, ponad skalę, to jednak co to jest ten tysiąc, na przykład do dwóch i pół tysiąca czy większej wartości? Organizm tak patrzy jakby o co chodzi. To jest zestawiając na to, gdyby ktoś teraz w Polsce był singlem i zarabiał dziesięć tysięcy na rękę, to uważam jest naprawdę fajne sianko, nie? No stać się na wynajem mieszkania za trzy tysiące, stać się na jedzenie, na jakąś rozrywkę i tak dalej, jeszcze pewnie jesteś w stanie ciutkę tego hajsu odłożyć. Natomiast gdyby ktoś spadł z pułapu czterdzieści tysięcy złotych miesięcznie na dychę, no to mówi, Jezu, jaka bieda, co się dzieje? I dokładnie tak samo jest w naszym organizmie. Kiedy ty z takiego stanu na bombie spadasz na ten nawet maksymalnie wypasiony stan fizjologiczny, to wiele elementów w twoim organizmie przestaje funkcjonować, więc masz zaburzenia twojego nastroju, czyli neuroprzekaźniki nie są w stanie się tutaj znormalizować. Poziom twojego libido, poziom bolesności stawów, dostawy wapnia do twoich stawów i tak dalej. Wszystko siada. Więc przy T R T nie chcę mówić, że to jest one way ticket, tak? Że to jest droga bez powrotu. Natomiast często tak się zdarza, że ci pacjenci po roku, po dwóch czy po trzech latach zastanawiają się, czy faktycznie jest w stanie ten pacjent wyjść z tego T R T. No i wtedy też jest długa droga, tak? Właśnie bardzo często z tym H C G, z klomidem i tak dalej, także do przeprowadzenia ta ścieżka, ale no pacjent jakby zauważa, tak, ten, to tąpnięcie, jeżeli chodzi o swoje samopoczucie, o swoją formę, o libido i tak dalej. To jest nęcące. Umówmy się, że jednak wiele osób, które weszło w doping, potem miało problem, żeby z tego wyjść i to doprowadza właśnie do takiego stanu, gdzie to chyba w magazynie Muscular Development było podsumowywane przez wiceredaktora naczelnego, że umówmy się, że ile stosujesz towar? dziesięć dwadzieścia lat, czyli co, połowę twojego życia jesteś na bombie i jakby do czego ci to teraz doprowadziło? To jest właśnie ten element, który warto jest wziąć pod rozwagę, że doping w jakiejkolwiek formie, czy to w T R T, czy w tych większych dawkach, no jest czymś, co naprawdę należy rozpatrzeć, bo jednak każde potencjalne ingerowanie w nasz organizm no niesie ze sobą jakieś skutki uboczne. I u jednego człowieka to będzie widoczne, u drugiego nie. Jest wiele też um, takich elementów, które no chyba trzeba zdemitologizować, tak? Typu szał sterydowy. Szał sterydowy dotyczy maksymalnie pięć procent populacji. Bardzo często jest to główna kwestia dotycząca ogromnej fluktuacji w poziomie estradiolu, czyli bardzo niski, bardzo wysoki estradiol. Dlatego przy trembolonie, tak? Bardzo często takie jazdy na głowie się dzieją, a nie przy pomocy propionianu czy enantanu testosteronu, który gdzieś tam jest no, dużo bardziej stabilnym pod tym kątem elementem. Także pytanie, co chcemy osiągnąć? Bo ta forma dopingu, czy ten anti-aging, czy healthy aging, no może być użyty także z peptydami, takim jak epitalon, takim jak G H K C U, tak, czyli peptydy miedziowe hormonu wzrostu. Sam hormon wzrostu, no przecież zobaczmy na Hollywood, tak, no przecież ci ludzie są tacy piękni, ponapinani i tak dalej, no nie tylko przez botoks, tylko przez to, że tak naprawdę ten wpływ na tkankę łączną hormonu wzrostu jest cały czas potęgowany.
telomerazy. Jest tego naprawdę mnóstwo, więc zastanówmy się, czy faktycznie ten testosteron jest tym, czego my poszukujemy.
Czyli jeżeli ktoś zauważalnie widzi, że ma z tym problem, powinien udać się do androloga i tam z andrologiem o tym porozmawiać, tak?
Tak, ale powiedziałbym, że to jest troszeczkę jak z bólem kolana. Jak cię boli kolano, to nie idź od razu do ortopedy, który powie ci, dobra, to na stół chlastamy, ja tam wjadę artroskopem i zobaczę, bo dopuszczenie powietrza do jakiegokolwiek stawu jest najgorszym możliwym rozwiązaniem, które może ci się trafić. Więc zanim pójdziesz do tego ortopedy, zanim on ci weźmie na stół i pochlasta, to idź do fizjoterapeuty albo do dobrego trenera przygotowania motorycznego, który zrobi ci kilka testów i powie ci, okej, dobra, robisz to wstawanie tureckie, Turkish Get Up, to ja widzę teraz, że twój ból kolana de facto pochodzi od słabej, słabej mobilności stawu skokowego i od deficytów mobilności biodra. Więc jak zrobimy ci biodro, zrobimy ci kostkę, to twoje kolano przestanie boleć. Tak samo zresztą u fizjoterapeuty, który popatrzy, czy to jest na przykład kolano skoczka i wystarczy ci rozmasować i zmobilizować, wzmocnić mięsień biodrowo-lędźwiowy, co potem relaksuje prosty uda, co powoduje nagle, że ci kolano nie boli, przez to więzadło właściwe rzepki. Więc wiem, że to dziwnie zabrzmi, ale bardzo często ta wiedza anatomiczna czy wiedza dotycząca testów pewnych sprawnościowych jest czymś, co jest obce wielu ortopedom, a z kolei dobrze, zna-, dobrze znane fizjoterapeutom i trenerom przygotowania motorycznego. Dokładnie tak samo jest z, z andrologami. Oni okej, super znają się na swojej robocie, często. Natomiast to, dlaczego szukać pewnej przyczyny, skąd mogą wynikać problemy, jak możemy ominąć T R T, no to jest bardziej sprawa dietetyka klinicznego, ale znowu nie każdego gościa z dyplomem, bo jakby też jestem po studiach i wiem, co na studiach jest dedykowane zarówno w programie licencjackim, jak i magisterskim. Też wykładałem na kilku uczelniach. No i wiem, że byłem bardzo ceniony jako wykładowca i studenci też mówili, Kuba, u ciebie ogromna doza praktyki, ty jakby kładziesz laskę na sylabus i mówisz nam rzeczy ważne, a nie to, co ma być powiedziane. Ale znowu, no ja jestem, czy, czy kilku innych wykładowców, jesteśmy takimi wyjątkami od reguły, a cała reszta po prostu idzie po linii najmniejszego oporu i klepie, wiesz, jakieś wzory strukturalne aminokwasów, wszystko to, co jest totalnie nieprzydatne z perspektywy praktyki. No i potem masz gościa z dyplomem, który de facto nic nie umie. Więc tak samo to, że mamy lekarza, to, że gość ma specjalizację jako endokrynolog czy, czy, czy właśnie androlog, nie jest powiedziane, że gość ma kompetencje. I naprawdę zdarzały mi się takie kwiatki. Ostatnio miałem, słuchaj, trzech pacjentów w bardzo krótkiej perspektywie czasu, którzy mieli niby problemy z libido, z poziomem testosteronu i byli przewlekle od parunastu miesięcy na klomidzie, na cytrynianie klomifenu. Patrzę na poziom L H i F S H, a tam wiesz, flagi do góry po szesnaście, po dwadzieścia, po trzydzieści jednostek tego hormonu, gdzie zależy nam na takim poziomie od sześciu do ośmiu. I mało tego, przewlekłe stosowanie klomidu jest obciążone efektami kancerogennymi, jest rakotwórcze. I okazało się potem, że jak powiedziałem, jak najszybciej schodzimy z klomidu i jakby dajemy pół sprzęgło w postaci tej, tej, tej terapii, to pacjent po dwóch tygodniach czuł się lepiej niż podczas ostatnich miesięcy przyjmowania klomidu. Więc wyjaśnij mi, jak to jest, że lekarz każe pacjentowi zaopatrzyć się w sześć, osiem, dziesięć opakowań klomidu z apteki i przyjmować to przez wiele miesięcy. Jaki jest sens? Kiedy ta przysadka już mówi, hej, jakby ja tu jestem, wszystko ogarniam, jakby daj spokój, już jakby wiem, o co chodzi. Teraz przejmij robotę pod tą kontrolą.
No a co jeżeli chodzi o dzieci, o jakby urodzenie, znaczy spłodzenie w, w naszym przypadku mężczyzn pierwszego dziecka? E, czy można to robić w trakcie bycia na bombie, czy lepiej to zrobić przed bombą, czy Czy ma to wpływ?
Powiem Ci tak, różnie się dzieje, naprawdę. Znam przypadki, gdzie panowie na bombie, to mówimy o kulturystach, czyli to znowu nie jest H Z T, tylko te dawki są zdecydowanie większe, że spłodzili zdrowe dzieci. Jakby znowu, pewna doza y, marginesu bezpieczeństwa jest mile widziana, jakby no, strzeżonego Pan Bóg strzeże, przy założeniu, że są to ich dzieci, tak? No bo różnie w życiu bywa po prostu. Natomiast faktycznie no, czasami jest tak, że no, patrzysz na dziecko, no i no, kopia ojca, no więc tutaj jakby jest jasna sytuacja i tata walił pięćset miligramów enantanu w tygodniu, czyli naprawdę fest dawka, a jednocześnie został ojcem. E, ta opcja teratozoospermii, czyli uszkodzenia plemników pod kątem jakościowym, ilościowym, nie jest zawsze obserwowana u każdego człowieka. Czasem jest tak, że ktoś daje bardzo rozsądną dawkę i tą przysadkę pod wzgórze mu zablokuje i niestety te parametry nasienia są osłabione. A czasami jest tak, że mimo tego, że ktoś ładuje w siebie potężne dawki sterydów anaboliczno-androgennych, to dalej jest płodny. Natomiast sytuacja, która zdarza się nagminnie, to właśnie płodzenie dzieci podczas odbloku. To właśnie bardzo często cytrynian klomifenu. Klomid powoduje, że tych plemników ilościowo i jakościowo robi się naprawdę w przepotężnym udziale. I ja też w swojej poradni dietetycznej bardzo często pracuję pod kątem niepłodności par, zarówno damskiej, jak i męskiej. I właśnie panom, jeżeli problem ich dotyczy, z taką anizozoospermią, teratozoospermią czy jakiekolwiek inne tematy, bardzo często właśnie podczas jakby takiego ostatniego udziału, że jak to i to i to nie podziałało, to klomid i faktycznie ten klomid bardzo często tą sprawę rozwiązuje. Więc nawet jak nie na bombie, to przy zejściu z bomby bardzo często te dzieci możemy sobie zrobić. Natomiast pytanie, czy jest jakikolwiek związek pomiędzy tym, czy te dzieci możemy robić przed zejściem na towar, po wejściu na towar, w trakcie wejściu na towar i tak dalej? Szczerze nie zauważyłem jakiejś dużej różnicy. Facet de facto jest po to tylko, żeby dać nasienie. Tak, tych plemników ma być na tyle dużo, one mają być na tyle ruchliwe i zbudowane prawidłowo, żeby komórka jajowa mogła sobie któryś wybrać, bo to jest ciekawostka. To nie jest tak, że któryś plemnik wygra. To tych plemników jest w stanie dojść do komórki jajowej wiele, a to komórka jajowa sobie to wybiera, co jest trochę niepokojącym faktem, bo okazuje się, że komórka jajowa chciała, żeby taki Adolf Hitler na przykład się urodził, nie? <laughs> Więc, więc to jest jakby kwestia wtórna, co tam się wydarzyło po drodze, że, że coś nie pyknęło. Natomiast pod kątem tego, jak można zachować płodność, tutaj testosteron czasami nie jest problemem, ale w wielu przypadkach tak się dzieje. I pamiętam też, że miałem pacjentów, którzy byli na bombie, potem wymyślili sobie, że chcą mieć dziecko, no i tak działamy, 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 działamy i nagle patrzę dalej, ta ilość plemników zero, totalnie zero, co się zdarza bardzo rzadko, ale jednak zdarza się. No i prowadzę rozmowę i okazuje się, no bo wiesz, bo ja tutaj enana tylko walę setkę, a mówię, moment, moment, my, my, my mieliśmy całkowicie zejść z bomby. On nie, no ja walę setkę. Mówię, stary, no to zejdź totalnie z tego towaru, nie na jakimś poziomie, poziomie hormonalnej terapii zastępczej, tylko zero, no i wtedy będzie fajnie. I faktycznie trzy miesiące później te plemniki zaczęły się pojawiać i tak dalej. Więc u niektórych jest to faktycznie totalna blokada do zera, a u niektórych po prostu no, nawet towar nie przeszkadza zostać ojcem.
Czyli podsumowując, najlepiej najpierw zająć się dietą, snem, stresem i naszym trybem plus treningiem siłowym, doprowadzić to do poziomu, w którym po zbadaniu, z badania krwi wychodzi, że ten testosteron wolny mamy na jakimś tam poziomie i jeżeli dalej nie idzie, no to wtedy możemy udać się do androloga i porozmawiać już o, o bombie, tak? Ale, ale nie, że od razu idziemy, walimy kody i po prostu idziemy w kody, no bo to może przynieść różne skutki uboczne, które, których nie będziemy chcieli, tak?
Dokładnie tak, to jest krótka kołdra, więc wszystko zróbmy po Bożemu, że tak powiem, od początku do końca i dopiero potem decydujmy się, czy coś dało rezultat, czy nie. No bo moim zdaniem tak zawsze powinno być pod kątem wszystkiego, tak? Czy to właśnie żywienia, suplementacji, czy decyzji farmakologicznych, więc tak róbmy.
To tyle. Dziękuję bardzo, pozdrawiam, cześć.